Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie w ten upalny dzień w Pillars of Eternity. Stoimy właśnie przed domem Lumdali, która jest w jakiś sposób powiązana z zaginięciami ludzi. Z trójką właściwie zaginiętych ludzi, którzy zniknęli w jakiś dziwny, tajemniczy sposób. I z tego co wiemy, mamy właśnie udać się do niejakiego Kadela, jednego z członków trupy Lumdali, który chce z nami porozmawiać po prostu w związku z sytuacją, która ma miejsce. W takim razie wejdźmy do tego domu. Spodziewam się tutaj jakichś ciekawych rzeczy. Na pewno będzie tutaj może mała walka, chociaż wątpię. Ale czas pokaże. No dobra, jesteśmy sobie w tym domu. Nie stwierdzam tutaj nikogo. No jest ten Kedal, który pojawia się przed tobą młody człowiek drżący z podekscytowania. To ty! Widziałem cię z Lumdalą. Koło amfiteatru. Słuchaj. Nie wiem, jakie masz z nią interesy, ale ja się wypisuję z tego bajzlu. Przyszedłem tylko po rzeczy. Pozwól mi odejść, dobra? Najpierw może powiesz nam, weź głęboki oddech naturalnie i uspokój się. Powiedz mi, co się tutaj dzieje. Zobaczymy, co da się zrobić. Kedal kiwa głową, biorąc głęboki oddech. Dziękuję, ale czas ucieka. Lumdala chce mnie dorwać, a ja muszę się stąd wydostać. Najlepiej poza miasto. Kadal powoli sięga do sakiewki i wyjmuje z niej niewielki kluczyk. Otworzysz nim drzwi za sobą. Jest za nim przejście prowadzące w dół do teatru. Wzdryga się. Będzie prościej, jeśli zobaczysz to na własne oczy. Oblizuje usta. Skoro ci pomogłem, musisz mi obiecać, że nie zdradzisz nikomu, że brałem w tym udział. To nie pierwsza osoba, rzecze Kana, która podążyła za mroczną duszą i wkroczyła na mroczną ścieżkę. Jeśli te informacje nam pomogą, być może warte są kilku miłych słów. No dobra, możemy tu kłamać, możemy powiedzieć mu, właściwie to zależy mi wyłącznie na tym, by zapobiec kolejnym zniknięciom. To, co robiłeś wcześniej, nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Dziękuję i powodzenia. Nie patrzy ci w oczy. Okej, czyli spodziewam się, że to są tutaj właśnie te drzwi, które możemy otworzyć. Mamy tutaj zejście. No ale najpierw jeszcze sobie tutaj obadamy cały ten teren. Co my tu mamy ciekawego? Mamy tutaj jeszcze, proszę, miksturę duchowej tarczy. Mamy to zejście.
Okej, tutaj widzę sobie dobrze przygotowali to wszystko z tego, co stwierdzam. Tu jakiś pancerz. Tu jakiś miecz dwuręczny, specjalnie niczym się nie wyróżniający. Kilka monet. Okej, a co tu? Pośród blaszanych hełmów i napierśników znajduje się parę sztyletów. Wydają się być rekwizytem. Spodziewam się, że nic tutaj raczej ukrytego chyba nie będzie.
See what lies this way.
Może gdzieś tutaj coś poukrywali. Nope. No dobra, w takim razie zejdźmy na dół. Tutaj mam jeszcze, widzę, do rozdania kolejny poziom. Do tego dojdziemy. No i proszę, mamy tu jakieś podziemie. Teraz zobaczymy, co ciekawego nas tam spotka. No ten człowiek mówił, że musimy sami zobaczyć to na własne oczy, czyli spodziewam się, że będą tutaj jakieś, nie wiem. Sam nie wiem, czego się spodziewać. No dobra, mamy tu jakąś duszę. Mamy tu również kilka złota. Wyjdźmy z trybu...
What have we here?
Jednak coś znaleźliśmy. Co my tu mamy? Aha, jakiś sekret. No dobra. Wejdźmy najpierw sobie tutaj. Czy my tu już nie byliśmy czasami? Oczywiście, że już tu byliśmy. No dobra. Przyjrzyjmy się tej apaszce. Prosta jedwabna apaszka leży zmięta na brudnych płytkach. Esencja emanuje z niej jak fale gorąca, a im bliżej podchodzisz, tym silniej odczuwasz dezorientującą mieszankę radości, zaskoczenia i bólu. Podnieśmy więc ją. Trzymając apaszkę, koncentrujesz na niej uwagę, a cały świat wokół ciebie uległa przemianie. Coś w tobie także się zmienia. Delikatna tkanina wciąż jest w twoich rękach. Jednak ty znajdujesz się teraz w małym, ale przytulnym domku. A z nad apaszki spogląda na ciebie Lora i pyta, czy ci się podoba. Uśmiecha się. Ponieważ odpowiedź na to pytanie wypisana jest na twojej twarzy. To było 4 lata temu, ale ty wciąż zakładasz tę apaszkę w dni takie jak ten. W końcu miałaś je na sobie, gdy po raz pierwszy spotkałaś tę aktorkę o posrebrzonych oczach. Więc kto wie, być może i dziś przyniesie ci szczęście. Układa się miękko wokół twojej szyi, ciepła i dodająca otuchy. Jesteś już w połowie trzeciego aktu i czujesz na sobie uważne i głodne oczy widzów.
Z początku, gdy ta kobieta sprowadziła cię tu na dół, zastanawiało cię, na jakiego rodzaju występ właściwie się decydujesz. Ale wszystko poszło lepiej, niż mogłaś sobie zamarzyć. Jesteś już przy końcu monologu, gdy apaszka zaciska się wokół twojej szyi. Niemal wydusza z ciebie ostatnie linijki tekstu, co sprawia cię skrępowanie, bo przecież debiut aż do tej chwili szedł ci tak dobrze. Jednak gdy próbujesz ściągnąć opaskę, właściwie apaszkę, ona tylko mocniej zaciska się na szyi. Zdezorientowana patrzysz na widownię, oczekując, że ktoś ruszy ci na ratunek. Wtedy właśnie dostrzegasz ich oczy, wygłodniałe i uważne. Zaczynasz pojmować. Scena pogrąża się w ciemności. Apaszka wypada z twojej dłoni i sfruwa na ziemię, jednak dusza kory odciągać się. Choć poznaje odpowiedź, ale jednocześnie pragnie schronić się w znanym sobie przedmiocie. No dobra. To, co ci się przydarzyło, to tragedia i niesprawiedliwość. Dusza płonie bólem i gniewem, po czym wnika w apaszkę. No i proszę bardzo, pojawia nam się nasza tutaj Lumdala, wyłania się z cienia, a jej posrebrzone oczy połyskują w ciemnościach. No, no, któż to, jeśli nie nasz przyjaciel z grupy dunryckiej? No dobra, powiedzmy jej wprost, jesteś potworem, jak mogłaś to wszystko uczynić? Czyni lekceważący gest wypielęgnowaną dłonią. Dość swobodnie. Moi klienci doceniają prawdziwą sztukę i dobrze za nią płacą. Ci aktorzy z kolei wzrusza ramionami. Byli nikim. Uśmiercając ich, nadałam im znaczenia. Czy to nie znamienne, że władze nigdy nie zadały sobie nawet trudu, aby ich odszukać? No dobra. Możemy ją zaatakować. Z kim ona tutaj stoi? Stoi tutaj z jakimiś czterema łebkami. Czterema właściwie z większą ilością. Tutaj jest ich aż pięciu. Zapytajmy ją. Właściwie zachowajmy milczenie. Patrzy na ciebie z uznaniem. Cóż za charyzma. Byłby z ciebie dobry aktor. Być może moglibyśmy jeszcze wspólnie pracować. Robi krótką przerwę, oczekując twojej reakcji. Oboje chcemy wyjść z tego cało. Niewątpliwie jednak potrzebujemy kozła ofiarnego. Tak się akurat składa, że znam kogoś, kto świetnie nada się do tej roli. Wystawiłabym te przedstawienia dla pewnych bogatych klientów. Szczególnie jeden z nich stanowiłby cenny nabytek. Zgodzisz się na rozejm? A dam ci jego imię.
No i dobra, i teraz tutaj też taką rzecz możemy jej zadać zapytanie właściwie. Dlaczego miałoby być to dla nas lepszy układ niż na przykład zabicie jej? Pomyśl o tym w ten sposób. Ja tylko zaspokajam popyt. Oferuję ci z kolei osobnika, którego pieniądze i powiązania umożliwiłyby mi wystawianie tych przedstawień. Dobra, żadnego układu. Jak sobie życzysz. Daję znak towarzyszącym jej aktorom. Powstrzymać ich. No dobra, w związku z tym, że tutaj widzę nasz pies jest troszeczkę z przodu. Tutaj mamy aktora, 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 aktora. Tutaj mamy jakichś magików z tego co widzę. No to może zacznijmy od nich. Aha, bo to jest łotrzyk. Nieważne. Zaraz ich tu kurczę lekko rozbijemy, przynajmniej postaramy się. Skoncentrujemy się na Lumdali samej w sobie, bo to ona jest tutaj najgorszym złem. Pozwoliła sobie robić jakieś dziwne, niestworzone historie. O, proszę bardzo. No dobra, w takim razie ty sobie jeszcze tutaj powiedz ciach. Dobra, zobaczmy jak to się ułożyło. Dobra, zaktualizował nam się dziennik, chyba ją zgładziliśmy, dosyć szybko zresztą. Ja niestety jestem dosyć poważnie ranny. Przyzwę sobie jeszcze tutaj małe, małe pomocników. Aktorzy tu, ty tu, Kana. Kana jedziesz tu. Niezłomny mógłby użyć jakiegoś leczenia. Właśnie na mnie. Dobra. No i teraz możemy sobie zdecydowanie pozwolić na rozbicie ich. Proszę, tutaj widzę, ci łucznicy sobie całkiem przyzwoicie dają radę. Kana. Zniszczmy tego aktora na początek może. Dobra. Idźmy do następnych aktorów. No ja niestety poległem. Ale to drobiazg. Rzucimy tutaj im delikatnego bonusa. Dobra. I do boju. Ten aktor już prawie nie żyje, ten również i ten również. No to wszyscy naprzód.
You're not getting.
No i dobra, to by było na tyle z tej walki.
Of course.
Of course. Pozbierajmy to, co z nich zostało. No proszę, ma tu jakiś pierścień ochrony. Wow, hard reflex wola plus 10. Spoko, to się na pewno przyda.
I'm not going anywhere like this.
Zabieramy wszystko. No i dobra, tutaj raczej nic więcej nas chyba złego nie spotka. W takim razie, skoro pozbyliśmy się tutaj morderczyni, można powiedzieć, porywaczki, która tworzyła dla uciechy różnych ludzi przedstawienia, w których ginęły różne postacie. Ale tutaj też należy wziąć pod uwagę całkiem interesująco to się wszystko odbywało. Jakieś apaszki, które same się duszą na szyi. To jest też jakieś dziwne zjawisko. No dobrze, w każdym bądź danym razie zamknęliśmy to zadanie z Lundalą i z zaginiętymi ludźmi. Zaraz przeczytamy sobie, co trzeba zrobić dalej. Chyba że już nic więcej nie trzeba robić. Zaraz czas pokaże. Ciekawy jestem, czy mogę tu odpocząć? Nie można tutaj rozbić obozu, rozumiem. No mamy wrócić do Kurena w domu Hadretów w Paprotnym Brzegu. Dobrze. W takim razie idźmy sobie. Najpierw jeszcze myślałem nad tym, żeby udać się w stronę Daru Ondry. Tam chciałem sobie poszukać tego skarbu, który został ukradziony przez jakichś dziwnych, tajemniczych ludzi. A ten marynarz tam zaczął nam płakać, że o, zabrali nam skarb, kapitan będzie zły itp. Itd. Etc. Ja to wszystko jestem w stanie zrozumieć. Pytanie tylko brzmi, gdzie ten skarb się znajduje. Myślę tutaj teraz wchodzi mi po bani tych bandytów, których rozbiliśmy w związku z tym questem, który był związany z tym synem, który został zepchnięty z mola i tam utonął, bo chciał uratować jakąś kurtyzanę. Swoją drogą, myślę, że tam mogło coś być związane właśnie ze skarbem, którego poszukuje właśnie ten zawodnik. To było gdzieś tutaj, z tego co mi się dobrze wydaje. Chciałbym tutaj szybko przejść, zorientować się, czy to faktycznie tutaj coś będzie, czy nic. No, nasza grupa już coraz, coraz widać bardziej zorganizowana jest, coraz bardziej silna. Okej, tutaj mamy... Czy ma tutaj coś mamy? No nie bardzo z tego co widzę. Chyba że mogli się tutaj na przykład ukryć w tym domu. Było ich tutaj kilkadziesięciu tych łebków. Kilkudziesięciu, no przesadziłem, kilku.
No i dobra, tutaj mamy Viril. Okej. Czyli to jest tutaj ich baza jakaś. Ciekaw jestem, czy mógłbym mi teraz tutaj w jakiś sposób strącić. Co oni tu mają? Mają jakąś pierdołę. Mają jakąś pierdółkę. Też mają pierdółkę, czyli nic wielkiego tutaj nie było. Szkoda. Spodziewałem się, że właśnie gdzieś tutaj będzie ten skarb może ukryty. No nic. Jak nie tu, to trudno. Udamy się w takim razie do... Chociaż kurczę, jeszcze tutaj przejdę, zobaczę, może gdzieś tutaj coś faktycznie jest. Tutaj jest jeszcze jakiś dom. Wyjdźmy z trybu szybkiego, rzućmy mapę. Co my tu mamy? Mamy tutaj rozpadający się dom, ok. I nic więcej, kurczę. Może w tym domu będzie jakiś skarb ukryty przez przypadek. Wątpię w to, ale zobaczymy. Tutaj mamy tą całą grupę właśnie
Hello.
namolnych zbirów. Z nimi się dogadaliśmy, nie było z nimi żadnego problemu. Niestety nie możemy tu odpocząć, szkoda. Trzeba by było udać się do tego zamtuza i tam dopiero rozpocząć proces odpoczynku. No nic, nie będziemy tego chwilowo robić, nie będziemy odpoczywać. Pójdziemy teraz w stronę tego domu, w którym musimy... Paprotny brzeg, dom Hadretów, ok. Tam właśnie się udamy. Paprotny brzeg. Kurczę, sam nie wiem, gdzie to może być. Mamy tutaj jeszcze, proszę bardzo, mamy tu jeszcze z kimś chyba do pogadania. No właśnie, jest ta cała Pelagina. Czy ona będzie chciała do nas dołączyć? <clears throat> A, czyli już załatwione, rzecze Palegina.
It's done then. I always knew Verzano's bad dealings would catch up with him. I didn't expect his end to come from an outsider, but I suppose his ability to offend reached beyond this little circle.
Wiedziałam, rzecze Palegina, że nieudane interesy Wercana w końcu go dościgną. Nie spodziewałam się wprawdzie, że będzie to dziełem kogoś spoza naszego kręgu, ale jak widać, nie tylko nam się naraził.
In any case, the embassy's entanglements with him have been cut, which also means that I'm free from Verzano's net of stupidity. You have my thanks.
W każdym razie ambasada zerwała związki z Wercanem, co oznacza, że wyrwałam się z sieci jego głupoty. Dziękuję ci za to.
Whether you intended to or not, you've done the Vailian Republics a service today, ridding us of him. I work closely with the embassy to protect our interests, but lately I think our gaze has been too narrow.
Celowo bądź nie, pozbawiając się go, wyświadczyłeś Republikom Wailiańskim przysługę. Współpracuję blisko z ambasadą, by chronić nasze interesy, ale uważam, że ostatnio za mało otwieramy się na innych.
You clearly have pursuits of your own in the city, but I think we could help each other out, if you're interested in doing some work for us. Officially, I mean. We can go together and I'll introduce you to the ambassador.
No proszę, tutaj będziemy mieli prawdopodobnie możliwość kolejnych zadań wykonywania, ale Pallegina rzecze, widać wyraźnie, że masz w mieście swoje sprawy do załatwienia, ale sądzę, że możemy pomóc sobie nawzajem, jeśli zechcesz wykonać dla nas parę zadań. Spogląda ponownie w stronę składu i unosi opierzone brwi. Oficjalnie znaczy się. Możemy pójść tam razem. Przedstawię cię ambasadorowi. No dobra, chodźmy.
Good. Maybe I can finally do something more worthwhile than playing nanny to merchants. The embassy is up in First Fires, southwest of the Ducal Palace.
Znakomicie, rzecze Pallegina. Może wreszcie będę mogła zająć się czymś ważniejszym od niańczenia kupców. Uśmiecha się. Ambasada jest w Zarzewiu, na południowy zachód od Pałacu Duke'a. Aha, czyli możemy sobie ją wziąć teraz. Kogo byśmy mogli zostawić? Sagani nie bardzo. Ona jest kim? Paladynką, tak? Paladynką na poziomie 8. Myślę, żeby Alotha na razie zostawić, a zabierzemy sobie właśnie Paleginę. Dlaczego nie? Niech tak zostanie. Okej. 150 życia, bardzo dobrze. Ma dużo, dużo, dużo życia, czyli będzie naszym kolejnym. Czym ona w ogóle dysponuje? Czy możemy zobaczyć jej ekwipunek? No, dysponuje jakimś zwykłym mieczem, plus dodatkowo ma jeszcze solidny pistolet. Oprócz tego ma jakąś swoją solidny napierśnik, czyli szału nie ma, jednym słowem, ale niewątpliwie nam się przyda. Zobaczymy niedługo ją w walce. Tymczasem może rozdajmy sobie jeszcze teraz właśnie nasze talenty. Atletykę mamy dobrze rozwiniętą. Co byśmy mogli tutaj zrobić więcej? Może uderzylibyśmy w coś takiego jak przetrwanie i uderzylibyśmy w coś takiego jak wiedza. Chociaż może nie. Przetrwanie. Ciach. Następny poziom. Okej, talent. Talentów mamy tutaj całą masę. Ofensywnych, defensywnych, klasowych już nie mamy. Użytkowe jeszcze dodatkowe. Dodatkowo. Czym jest dziki atak? Poprzez wyjątkowo zaciekły atak postać może poświęcić celność w zwarciu na rzecz znaczącego zwiększenia zadawanych obrażeń. No dobra.
Style walki, zabójca bestii. Przyznaje premię do obrażeń zadawanych wszelakim bestiom. Zguba pierwotnych, wszelkim pierwotnym, duchom itd., itd. Ok. Niektóre trafienia w przeciwników o niskiej wytrzymałości zamieniane są na trafienia krytyczne, zaś wszystkie trafienia krytyczne powodują dodatkowe obrażenia. Dobra, niech będzie. Krwawa rzeź. Tyle by było odnośnie Edera. Przyjrzyjmy się teraz niezłomnemu. Niezłomny oczywiście uderzy sobie w wiedzę. Polecimy sobie dalej. Mamy tutaj kolejne klasowe jakieś talenty. Skazuje nieprzyjaciół w obszarze działania na potępienie, oszałamiając ich. Wyznawcy Magrany zyskują premię do celności arkebuza i miecza oraz rzucają specjalną odmianę płomienia lata. Cokolwiek by to nie znaczyło. Wyolbrzymiający blask. Chociaż jego święty blask przywraca mniej sił, kapłan otrzymuje premię do wszystkich cech i ruchu. Spoko. Tutaj jest do celności, dodatkowe zaklęcie poziomu drugiego, dodatkowe zaklęcie poziomu trzeciego. Weźmy sobie potępienie, bym sobie wziął. Czemu nie? Ok, tyle jeżeli chodzi o niezłomnego. Przejdźmy sobie do Sagani. Sagani uderzy w przetrwanie. I mamy tutaj kolejne klasowe talenty. Łowca mierzy z zabójczą precyzją, co sprawia, że jego umiejętność okaleczającego strzału staje się dokładniejsza. Łowca uczy zwierzęcego towarzysza ataku z użyciem obalenia, powiadających rany miażdżone. Ok, tutaj jest możliwość zwiększenia redukcji obrażeń przeciwko naszemu towarzyszowi, czyli temu lisowi całemu. A tutaj mamy zwierzęcy towarzysz powoduje niewielką ilość obrażeń u odpowiednich przeciwników w wyniku podstępnego ataku. Myślę, że warto uderzyć w okaleczający strzał. Tyle jeżeli chodzi o Sagani. Przejdźmy teraz do nas. Czy nie do nas właściwie. Przejdźmy teraz do Kany. Kana. Kana co? Kana ma wiedzę bardzo mocno rozwiniętą. Skradanie nie będziemy uderzyć. Weźmy sobie w mechanikę, pójdźmy. I powiedzmy jeden punkt w przetrwanie. Ok. Twój ci ja. Głęboko wzrusza przeciwników w polu działania, powodując zauroczenie. Spoko. Skraca czas trwania okulawienia, unieruchomienia, paraliżu i skamienienia u sprzymierzeńców w obszarze działania oraz broni przed tymi efektami. Spoko. Przerażenie. Gromadzi strzępy zagubionych dusz i tworzy z nich dwa błędne ogniki, które walczą u boku drużyny. Też niezłe. I paraliż.
Możemy coś zrobić wyżej? Głęboko wzrusza przeciwników. To by było całkiem ok. Schwytam cię, Ben Fidel. Przerażenie. Myślę, że sobie wezmę... Chociaż, kurczę, sam nie wiem. A, pójdźmy sobie w to przerażenie. Ok. Tutaj oczywiście mamy całą masę jeszcze talentów ofensywnych. Poszukiwać przygód, ryż... No właśnie, można by było uderzyć w... Włócznia kostur to nie bardzo. Szablon to też nie bardzo. Młot, no właśnie, arkebuz. On walczy arkebuzem. Weźmy mu tą biegłość żołnierz. Będzie jeszcze lepiej radził sobie z bronią. Czas na nas. No oczywiście uderzymy sobie w wiedzę. Ok, mamy tutaj czary poziomu czwartego. Powoduje u przeciwników stan deliryczny, wprowadzając zamęt. Tutaj możemy się zamienić. O, to jest spoko. Namacalną zjawę, bardzo bym chciał. Płomienna tarcza oczywiście do obrony. Pomniejsze odbicie magii. Proszę bardzo, odbija 3 zaklęcia. Ok. Mur płomieni. Kurczę, tutaj całkiem sympatycznie wygląda ta tarcza. Znaczy nie tarcza, tylko pomniejsze odbicie magii. Ale uderzymy sobie w namacalną zjawę. I tutaj możemy sobie uderzyć jeszcze w odbicie, osłonę. Jednak sobie weźmiemy sobie czar dodatkowo z trzeciego poziomu. Czemu nie? No i dobra. Mamy rozdany poziom. Mamy nowego członka drużyny. Zdecydowanie można tak to określić. No i dobra. I teraz może udałbym się w stronę tego właśnie paprotnego brzegu i domu Hadretów, aby powiedzieć temu całemu zawodnikowi, jak sytuacja z tą Lundelą się nam tutaj przedstawiła. Przedstawiła się w taki sposób, że ją kropnęliśmy.
Serio? Tutaj Lord Raedric został zamordowany? No nie wiem. Przez kogo? Przecież nie przez nas. He, he, he. Okej, ale tutaj udamy się do tej dzielnicy już w następnym odcinku. Ja jestem Arkadiusz, jeżeli odcinek się podobał, zostaw kciuka w górę lub w dół. Naturalnie czekam na komentarze. Jeżeli wiesz na przykład, gdzie znajduje się ta skrzynia, mógłbyś w jakiś sposób mi lekko pomóc ją odnaleźć. Tymczasem ja się żegnam, wszystkiego dobrego dla Ciebie i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Pillars of Eternity. Trzymaj się ciepło, cześć.